Buongiorno! Tym razem zapraszam w kulinarną podróż do słonecznej Italii na zupę toskańską. Znajdziemy w niej całą gamę dojrzewających w pełnym słońcu warzyw. Cukinię, bakłażana, pomidory, paprykę oraz również bazylię i tymianek, a w nich bogactwo witamin i składników mineralnych. Na początku wrzucamy cebulę, następnie wrzucamy wcześniej pokrojony bakłażan oraz cukinię. Całość lekko przesmażamy. I na sam koniec wrzucamy marchew oraz trzy kolory papryki. Do zupy toskańskiej będziemy potrzebowali jeszcze fasolkę szparagową zieloną. No i w naszej zupie oczywiście nie mogłoby zabraknąć pomidorów. Do naszych wcześniej podsmażonych warzyw dodajemy na sam koniec bulion. Na koniec dodajemy suszony tymianek roztarty w dłoniach. Pół godziny i zupa toskańska już gotowa. Solidna porcja witamin na każdą porę roku. Smacznego!